Iwona Wieczorek przed zaginieciem spotykala z policjantem. Dziennikarz ujawnia nowe fakty. Iwona Wieczorek zaginela w 2010 roku, a jej sprawa od lat pozostaje jedna z najbardziej tajemniczych historii kryminalnych w Polsce. Przez ostatnie 13 lat śledczy starali się bowiem wyjasnić, co stało się tej feralnej nocy z 16 na 17 lipca, kiedy to 19-letnia gdańszczanka była widziana po raz ostatni. Pod koniec zeszłego roku media po raz kolejny rozbudzili ciekawość śledzacych od lat sprawę. Okazało się bowiem, że śledczym udało się w końcu zidentyfikować pana rzecznika i zatrzymano znajomego Wieczorek, Pawła P., który finalnie usłyszał zarzuty utrudniania śledztwa w sprawie Iwony. Później głośno zrobiło się o przeszukaniu dawnego budynku Zatoki Sztuki, które natychmiast poleczono ze sprawa 19-latki. Odkąd temat zaginięcia Iwony Wieczorek odzyl, w mediach głos postanowili zabrać osoby, które przez lata były zaangażowane w jej sprawę. Nie zabrakło więc wypowiedzi Krzysztofa Rutkowskiego, który przekonywał, że nie spodziewa się przełomu w śledztwie, a także Marka Diesza, mówiącego, że budynek Zatoki Sztuki to miejsce idealne do zatuszowania śladów. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Od lat w sprawę gdańszczanki zaangażowany jest również dziennikarz śledczy Mikołaj Podolski. Ostatnio w rozmowie z Super Expressem dywagował nad tym, że jego zdaniem Iwona mogła znaleźć się w morzu, a jej zwłoki równie dobrze mogły dotrzeć do wschodnich granic. Tym razem Podolski w Super Expressie postanowił wrócić z pamięci do Krzysztofa Rutkowskiego, przyznając, że to właśnie dzięki niemu zrobiło się głośno o sprawie Iwony Wieczorek. Przy okazji przypomniał, że to polski James Bond wspominał o tym, że Iwona przed zaginięciem spotykała się z policjantem. Sporo wątków wyszło na jaw dzięki niemu. Między innymi, że Iwona spotykała się z policjantem przed zaginięciem. Ten policjant jako jeden z grona kolegów nie zgłosił się wtedy do rodziny. Później, po paru latach od zaginięcia, w rozmowie ze mną wyrażał skruchę z tego faktu, opowiadał w rozmowie z serwisem. Podolski nie ukrywał jednak, że ma żal do Rutkowskiego, że nie zawsze grał uczciwie. Wspomniał m.in. o tym, że gdy Podolski opowiadał o powiązaniach pomiędzy Iwona Wieczorek a Zatoka Sztuki, detektyw prezentował swoje nowe ustalenia, które potem okazały się nieprawdziwe. Dziennikarz śledczy doskonale zdaje sobie jednak sprawę, że gdyby nie zainteresowanie medialne, zainteresowanie śledczymi sprawa gdańszczanki mogłoby wyglądać inaczej.